Hej, siemanko, z tej strony Stixxy, witam w kolejnym na kanale i w kolejnym, w sumie w pierwszym odcinku z Open a Supermarket, widzowie. Witam was, widzowie, serdecznie na nowej grze, nowej kanale, to jest, widzowie, gra youtubera X Droverku, więc Drover, serdecznie cię pozdrawiam, bo wiem, że na pewno oglądasz ten film. Widzowie, o co w tej grze polega? W tej grze to jest coś w stylu jak Supermarket Simulator, budujemy, widzowie, nasz własny sklep. Ja tutaj już, widzowie, kupiłem paka za y, sto robuxów. Więc to jest, widzowie, tanio, tak szczerze, ale jak to więc polecam wam kupić. Ciekawe, czy można w sumie jeszcze raz. Można, ale oczywiście nie będziemy kupować. No widzowie, więc ja serdecznie was zapraszam do oglądania tego odcinka. Ja oczywiście pod presją czasu tutaj jestem, ale też zachęcam was do subskrybowania, łapkowania. Czemu? Jeżeli chcecie też więcej w sumie odcinków z tej gry. O, widzowie, patrzcie, Trzeba do mnie przyszedł. No way. <laughs> W ogóle, widzowie, w tej chwili z Trzebą gadam na Discordzie, więc Trzeba, możesz widzów pozdrowić.
Pozdro, pozdro.
Więc no i teraz jeszcze do mnie, widzowie, do sklepu przyszedł. Nie, niesamowity człowiek, niesamowity. Teraz idzie, no, moja siostra niesamowite. Kupmy sobie nowy ten, zaraz, widzowie, jakieś peciki po prostu trzeba kupić. Bo tak trochę bieda, można powiedzieć, bieda. Dobra, ja szybko widzę, idę, żeby te pety kupić, ale upgrade, upgrade, upgrade. Co by tu mogę? Mnożnik na pieniążki i idę, widzowie, kupię peciki, które podwajają nam mnożnik kasy. Więc szybko, widzowie, lecimy, lecimy. Yy, gdzie tu mamy jajko? Gdzie tu mamy te jajka? Dobra, let's go. Mamy sto dolarów, kupmy sobie dwa jajka, let's go. I tutaj myślałam, że, widzowie, jest jakiś easter egg, ale fajnie, gdyby Drover, jeżeli to oglądasz, to fajnie, gdybyś na przykład coś w stylu jak w Pecimie był, jakiś, jakiegoś secret hunta kupił, znaczy zrobił, nie? Bo to mega fajnie by w sumie wyglądało. Ale dobra, jesteśmy, widzowie, otw- otworzę sobie w sumie te dwa jajka. O, osiem? Nie, dobra, myślałam, że, widzowie, mogę osiem jajek otworzyć, nie? Ale otworzę sobie jedno, otworzę sobie drugie. Tyś, tyś, o, hublak, hublak, hublak. Ej, hublak, jeżeli to oglądasz, patrz, da, hublak, no way, widzowie. Pszczółkę mam, S, widzowie, najrzadszy pers, jeden siedem, jeden trzy. Mam nawet dwie pszczółki, let's go. Dobra, mamy tutaj, widzowie, trzy sibezorzy, dawaj, chodź tutaj do naszego sklepu, widzowie. Upgrade'iki możemy gdzieś zrobić, yy, nie, możemy, widzowie, zrobić max customer, czyli więcej klientów, żeby było, let's go, dobra. Niech nam to się sprzedaje, ale widzowie, kusi kupić tego Golden Standa, nie? Ale możemy się wstrzymać. A tutaj, widzowie, już przychodzi, nie? Jeden widz i mówi brat, nie, dobra, let's go, sprzedajemy sobie wszystko. Bo zróbmy sobie mały upgrade i widzimy się zaraz. Widzowie, dobra, trzeba mnie, widzowie, przekonał, kupujemy, widzowie, tego Golden Standa, bo jeżeli kasa razy dwa, to pyk, kupujemy. No nie wiem, widzowie, co, co, co tutaj przychodzi. Bomba na pewno, nie? Ale widzowie, mamy Golden Stand. Aha, co jest? Aha, nie mogę, widzowie, swojego Golden Standa, Standa używać, scam. Więc dobra, widzowie, niech nam coś się posprzedaje, potem podajemy na Golden Standa wszystko, nie?
Hublak, dwóch hublaków, nie. Dobra, widzowie, jeden to za dużo, a już dwa. Nie, hublak, won mi stąd. Cash. Dobra, niech na co się sprzedaje. Ogólnie pojawiła się na topka Robuxów, nie? Wydałem niecałe dwieście Robuxów, a już jestem w topce, nie? Jak pytałem się, że sprzedałem, a ja idę sobie przejść tą topkę. Zobaczyć, gdzie, czy jestem naprawdę na tym dwudziestym ósmym miejscu, ale fajnie, jakbym mógł chociaż scrollować, nie? Bo nawet trzeba jest, patrzcie widzowie, gdzie jest tutaj nasz trzeba? Chyba na dwudziestym siódmym miejscu, nie wiem. Ale czy jesteśmy my, let's go, dwudzieste ósme miejsce, nie? Więc chyba ostatnio nasz w sklepie skończył. Mamy pięć kafli, czyli ani nie zarobiliśmy, ani nie straciliśmy. Można powiedzieć, że jesteśmy na zero. Więc mi to pasuje, ale widzowie, jeszcze pięć koła i będzie nas stać na babeczki, nie? Ale robimy widzowie inwestycje w czekoladki, mleko, które poszedł wasz stary. No i widzowie, kupmy sobie jeszcze jajka, tak. Musimy widzowie kupić jajka, żebyśmy mieli co openingować, ale ty jajka w sobie jest strasznie drogie, ja otworzył sobie to i to dwa razy, let's go. Lecimy jajka, szybko lecimy stora, wystawiamy te rzeczy, szybko zaraz jeszcze robimy. Fuj, nie wiem, widzowie, nie wiem, jeszcze lecimy, dobra, yy, wystawiamy sobie czekoladę, bo ona jest droga. O kurde, widzowie, bo mam trzydzieści pięć mleka, nie? Więc na spokojnie, już zaraz, zaraz klienci się będą... O, no jeszcze widzowie klienci zbierają, więc upgrade'y będziemy robić, rzeczy wystawiać na półki, jeszcze pięć sera. Chleba jeszcze kupujemy, nie, nie ma widzowie co. My nie biedaki, jeszcze sobie otwórzmy widzowie. Jajuszka, jajuszka, dziesięć jajuszek, sześć, otwieramy osiem, tutaj dwa i tutaj jedno. I dawać, Titanic, Titanic widzowie rośnie. B, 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 B. Ja mam chyba full team, nie? Ale dobra, tutaj klienci przychodzą, dobrze, pieniążki nam dają, zarobić też nam dają, let's go, słuchaj, widzowie, pszczółki mamy, więc na spokojnie. A wy widzowie, jeżeli chcecie wygrać też takiego oto Golden Standa, no to możecie widzowie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w sumie w komentarzu numerku i oczywiście wasz nick z Robloxa. I możecie też podać Discorda, będzie mi łatwiej się z wami skontaktować. Więc co, ja wam nie przedłużam, lecimy widzowie dalej i lecimy widzowie, odblokowujemy beszki, odblokowujemy widzowie bebeszki. Trzeba nas wyzywa na pojedynek, nie zaraz będziemy mieć bebeszki, dobra. Otwieram trzy te najlepsze jajka, trzy te najlepsze, dawaj. Widzowie, jeszcze jestem w topce coinów, w topce coinów, ja już mam widzowie drugą topkę. Dawaj, otwieram te trzy. Otwieram te trzy, let's, dawaj widzowie, tapujemy, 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 let's go, let's go i co, i co nam? Bir, bir i jakiś pies, nie? Dobra, widzowie, mamy, let's go, widzowie, mamy dziesięć koła, widzowie, kupujemy bebeszki, tak. Główny cel tego odcinka, widzowie, bebeszki, mamy bebeszki, widzowie, let's go, let's go. Idziemy, widzowie, do sklepu wystawić, mamy widzowie bebeszki. Patrzcie, jaki ładny, o, no i do bebeszki sobie kupił, nie? Skubany już, szybki, już wiedział, że dostawa nowa będzie. Patrzcie, widzowie, jakie piękne bebeszki, nie? Mega paka, pełne bebeszki, patrzcie, widzowie, jakie pełne, jakie piękne bebeszki. Patrzcie. Dobra, ja wam widzowie dziękuję za oglądanie tego odcinka, łapkę w górę, subskrypcja. Widzimy się już na kolejnym odcinku z Rebirth Champions Ultimate, a potem jeszcze raz tej giereczki, więc ja wam dziękuję i siemano.
Ciebie życie takie super. Mała, zabierz lęk, resztę kurwa.